Jaworznianin Marian Folga zdobył drugie miejsce na Mistrzostwach Francji w bodypaintingu. Artysta zaprezentował poruszającą pracę w tematyce Mój bohater, w której odwołał się do swojej rodziny, żony oraz dzieci, przekazując głębokie i osobiste przesłanie. Mistrzostwa Francji w bodypaintingu odbyły się podczas festiwalu zorganizowanego w miasteczku Epinal. Organizatorem wydarzenia jest Krzysztof Ćwikła, który kilkanaście lat temu zamieszkał we Francji. Pierwszego dnia festiwalu uczestnicy mogli wziąć udział w rozgrzewce, w swobodnym malowaniu w luźnej i kreatywnej atmosferze.
W sobotę było malowanie, był temat, była tematyka Awatar, czyli ten filmowy Awatar Jamesa Camerona. No i wszyscy uczestnicy malowali swoich modeli, modelki na wzór Awatara. No było to takie bardziej na rozmalowanie się, no na taki typowy taki performance.
Kolejnego dnia odbyły się już mistrzostwa. Tematem przewodnim konkursu był Mój bohater. Uczestnicy zinterpretowali go na różne sposoby. Pojawiły się znane gwiazdy, postacie z bajek między innymi Harry Potter, a także komiksowi superbohaterowie. Jaworznianin postanowił jednak pokazać coś zupełnie innego, pełnego emocji i osobistego znaczenia. Nawiązał on do swojej zmarłej córki Julci, która jest dla niego prawdziwą superbohaterką. Na ciele modelki Valentin Repert pojawili się również inni członkowie rodziny, żona Monika oraz synowie Tomek i Mikołaj. Wszystkie elementy tworzyły spójną całość, która była dopracowana bardzo szczegółowo i pełna symboliki.
No moim tematem była właśnie moja rodzina, czyli moja Julcia świętej pamięci, która zachorowała na kardiomiopatię roszczeniową, no i przez dwa lata walczyła o życie, zrzeszając jednocześnie tysiące osób, które nie miały pojęcia, czym są właściwie przeszczepy. Po tych dwóch latach ludzie zrozumieli, że warto być dawcą, no i dlatego ona też była takim bohaterem, że pojawiła się na świecie po to, żeby przekazać jakby coś, co może uratować jeszcze wiele, wiele istnień. No i też opowiedziałem o swojej rodzinie, że też moim bohaterem była moja żona Monika, która przez cały czas walczyła o jej życie. Mieszkała z nią w szpitalu, była właściwie dwadzieścia cztery na godziny na dobę, nie śpiąc, ograniczając jakby swoje najważniejsze potrzeby, żeby po prostu być tylko przy Julci. No i też tam opowiedziałem o swoich dzieciach, że oni też jakby są teraz tymi bohaterami, no, że oni po prostu są, że nas wspierają, że jest to takie już szczęście, że jakby zastąpili Julcię, ale są no, bardzo dużą częścią, częścią nas i no i to cała moja rodzina jest właściwie takim bohaterem. Julcia, Monika, chłopcy.
Całość uzupełniło nakrycie głowy, które wykonała żona Monika. Była ona również odpowiedzialna za kostiumy i rekwizyty użyte w pracy inspirowanej awatarem. To wyjątkowe dzieło i płynące z niego przesłanie zapewniły Marianowi Foldze drugie miejsce w prestiżowych zmaganiach. Podczas wydarzenia wspierały go jego podopieczne z Młodzieżowego Domu Kultury w Jaworznie Malwina Jasik, Wiktoria Dyląg i Lena Gębała, które wykonały fryzurę modelki.